Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku przeprowadzę Cię przez pierwszą konfigurację w telefonie Samsung Galaxy Z Fold 6. Na początku naciskamy niebieski przycisk i wybieramy język. Dajemy dalej. Następnie wybieramy, czy łączymy się z siecią komórkową, czy nie. Akceptujemy umowę licencyjną. Na dane diagnostyczne można się zgodzić lub też nie. Jest to opcjonalne. Dajemy dalej. Następnie wybieramy konfigurację urządzeń, czy konfigurujemy z innym urządzeniem, czy też nie. Możemy też dać skonfiguruj ręcznie. Łączymy się z siecią Wi-Fi. Teraz wybieramy łączenie z siecią komórkową i czy przenosimy kartę SIM z innego urządzenia. Możemy też przeskanować kod, wyszukać plany taryfowe lub skonfigurować te ustawienia później. Teraz wybieramy, czy kopiujemy aplikacje i dane, czy też nie. Logujemy się do konta Google lub pomijamy na razie taki krok. Zgadzamy się lub nie na usługi Google i akceptujemy. Przechodzimy dalej, wybieramy domyślną przeglądarkę i domyślną wyszukiwarkę. Teraz wybieramy, w jaki sposób chcemy chronić telefon. Chronić telefon, czy ustawić hasło w sensie. Czy pomijamy na razie i wtedy nie ustawiamy hasła, czy ustawiamy jeden z wariantów. Ja ustawię symbol. Wpisuję symbol, a następnie go potwierdzam. Teraz mamy Samsung Account. Logujemy się za pomocą kodu QR lub adresu e-mail lub numeru telefonu, lub jeżeli nie mamy konta lub nie pamiętamy hasła, naciskamy opcję na dole. Teraz możemy utworzyć konto, dać, że nie pamiętamy ID lub że nie pamiętamy hasła, lub dać po prostu, że konfiguruj ustawienia później, bo na razie tego nie chcemy. Dajemy pomiń i można tutaj pominąć. Tutaj akceptujemy, wybieramy tryb jasny lub ciemny i dajemy dalej.
Dalej i zakończ. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.